Tarcza antykryzysowa wprowadza m.in. zwolnienie z obowiązku zwiększenia dochodów o wartość należności niezapłaconej w terminie 90 dni, jeżeli należność ta została rozpoznana jako koszt uzyskania przychodu. Mówimy tutaj o tzw. uldze na złe długi wprowadzonej ustawą o przeciwdziałaniu nadmiernym opóźnieniom. Przepisy obowiązują od stycznia 2020 roku zarówno na gruncie podatku dochodowego od osób fizycznych, jak i podatku dochodowego od osób prawnych. Aby skorzystać z ulgi wprowadzonej ustawą COVID-19, należy spełnić dwa warunki. Po pierwsze, podatnik musi odnieść negatywne konsekwencje ekonomiczne COVID-19. Po drugie, musi zanotować spadek przychodów w relacji do analogicznego okresu roku poprzedniego o co najmniej 50%. Wbrew pozorom pierwszy warunek jest bardzo trudny do spełnienia, ponieważ nie wiemy, co to znaczy negatywne konsekwencje ekonomiczne COVID-19. Ustawa nie precyzuje tego pojęcia, a tak nieokreślone i dosyć nieprecyzyjne pojęcie daje duże możliwości dla organu podatkowego do interpretacji. Proszę pamiętać, że najprawdopodobniej w przyszłości organy podatkowe będą weryfikowały, czy podatnicy, którzy skorzystali z tej ulgi, ale nie tylko z tej, mieli do tego prawo, czyli czy spełnili przesłanki. W uzasadnieniu do ustawy mowa jest o szczególnych przypadkach, kiedy niewątpliwie te konsekwencje się odnosi. Na przykład, jeżeli przedsiębiorca zamknął przedsiębiorstwo ze względu na choroby lub kwarantannę pracowników, albo w szczególnych branżach, jak turystyka, gastronomia, szeroko rozumiana rozrywka czy transport. Oczywiście dotyczy to również importu czy eksportu ze względu na zamknięte granice. Ale proszę pamiętać, że każdy przedsiębiorca de facto odnosi jakieś negatywne konsekwencje ekonomiczne COVID-19 i nie ma powodów, aby nie mógł skorzystać z tej ulgi. Należy jednak uzasadnić albo raczej udokumentować spełnienie tych warunków na przyszłość, po to, aby w przyszłości móc wykazać je przed organem podatkowym. Jeżeli na przykład ponieśliśmy koszty zakupu rękawiczek albo maseczek, to niewątpliwie jest to efekt ekonomiczny wprowadzonych ograniczeń w zakresie walki z koronawirusem. Dlatego tego typu warunki niewątpliwie uznajemy za spełnienie przesłanek ustawowych.
Drugi warunek, o którym mowa w przepisach, to spadek przychodów o co najmniej 50% w relacji do analogicznego okresu roku poprzedniego. Spadek przychodów liczony jest do analogicznego okresu, czyli na przykład miesiąca. Jeżeli badamy kwiecień 2020, to odnosimy się do kwietnia 2019. Jednakże w przypadku podatników, którzy rozpoczęli działalność gospodarczą w roku 2019, zostały wprowadzone szczególne unormowania, a mianowicie odnosimy się do średniego przychodu roku 2019 liczonego jako iloraz sumy przychodów z działalności gospodarczej oraz liczby miesięcy, w których ta działalność była prowadzona. Podobnie inna, odmienna regulacja dotyczy podatników, którzy rozpoczęli działalność gospodarczą w czwartym kwartale roku 2019. W tym przypadku nie stosuje się w ogóle warunku spadku przychodów o co najmniej 50%, jeżeli podatnicy ci nie wykazali w ogóle przychodu z działalności gospodarczej za czwarty kwartał, czyli za okres, w którym rozpoczęli działalność gospodarczą, oczywiście roku 2019. Warunku spadku przychodów nie stosuje się również w stosunku do podatników, którzy rozpoczęli działalność gospodarczą w roku 2020. I tutaj nie ma znaczenia, czy osiągnęli przychód, czy nie z tej działalności. Podobnie w przypadku podatników, którzy rozliczali się w okresie poprzedzającym rok 2020, czyli w roku 2019, w sposób, w którym nie identyfikujemy przychodu, czyli na przykład w formie zryczałtowanej. Tutaj również nie ma obowiązku spełnienia warunku spadku przychodów o co najmniej 50%.